Chciałabym Ci dzisiaj pokazać, w jaki sposób masować powięź skóry głowy przyrządami FasciaBlaster. Do tego celu wykorzystam Face Blaster, który ma małe pazurki i nadaje się idealnie do delikatnej skóry głowy. Jeżeli jesteś łysy, to bez problemu możesz wykorzystać ten przyrząd, przyrząd w takiej formie, jakiej jest, ale najlepiej będzie do tego użyć strunowego woreczka. Zaczynamy od boków głowy, wykonując energiczne, krótkie ruchy od początku do tyłu i przechodzimy do kolejnego pasma. Skóra głowy jest pokryta gęstą siatką receptorów i poza tym, że czynność ta jest bardzo przyjemna, odniesiesz też wiele korzyści w postaci rozluźnienia tej części, rozluźnienia karku, zredukujesz bóle migrenowe i bóle głowy. Dlatego warto wykonywać tą czynność jak najczęściej. Kontynuując masaż powięzi głowy, nie należy zapominać o tylnej części, o podstawie czaszki. Do tego wykorzystam w dalszym ciągu Face Blaster i będę też używać przyrządu z dużymi pazurami, czyli oryginalnego FasciaBlaster. Zacznij od intensywnego masażu podstawy czaszki w kolejnych pasmach. Pamiętaj, że masaż wykonujemy zawsze na gołą skórę i zawsze na skórę z poślizgiem, wykorzystując dowolny środek do tego celu przeznaczony. Masujesz tak długo, aż poczujesz ciepło i skóra zrobi się czerwona. Przechodzisz na drugą stronę i intensywnym, krótkim ruchem rozmasowujesz całą tą, cały ten obszar. Teraz biorę przyrząd z dużymi pazurami, czyli FasciaBlaster, do dogłębnego masażu powięziowego. Zaczynam od potylicy i, i krótkimi, energicznymi ruchami, intensywnymi przechodzę niżej. Jeśli podczas masażu poczułeś bardziej spięte miejsca, sklejone włókna mięśniowe czy jakieś zrosty, wykorzystaj stożkową końcówkę od Mini, od Mini dwa po to, żeby je rozmasować. Przyłóż przyrząd dokładnie w to bolące miejsce i dokładnie je rozmasuj.